Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski.
Naszej ojczyzny. Dziś możemy cieszyć się wolnością i z wiarą patrzeć w przyszłość. Oddajmy hołd symboliczną minutą ciszy tym, co za naszą wolność poświęcili życie. Proszę Państwa o powstanie.
Te umysły, widzę w waszych oczach piękne iskry, więc myślę, że potencjał jest olbrzymi, ale to, co najważniejsze, uśmiechajcie się do siebie, pomagajcie sobie, bądźcie dla siebie wyrozumiali i cierpliwi, bo tylko wtedy potrafimy zbudować tutaj i będzie piękna magia w tej szkole.
W nowych teczkach, jak co roku, nowe książki mamy. Wrzesień, wrzesień, w naszej szkole klasy pełne słońca, pełne dzieci, bo wakacje już dobiegły końca. Wrzesień, wrzesień, w naszej szkole klasy pełne słońca, pełne dzieci, bo wakacje już dobiegły końca.
Pani dyrektor, gratuluję Pani takiego pięknego jubileuszu. Życzę Pani kolejnych pięknych lat. Dziękuję za Pani wkład na rzecz edukacji mieszkańców gminy Jerzmanów.
Gratulujemy Pani Agnieszce i Panu Przemkowi za to, że na co dzień dzielicie się z nami swoim doświadczeniem. Dzięki Waszemu wsparciu i mądrości czujemy się pewni w naszych działaniach i możemy stawać czoła różnym wyzwaniom. Wasza obecność w naszym życiu zawodowym to ogromny dar, za który serdecznie dziękujemy.
Moi drodzy pierwszoklasiści, witam Was serdecznie w naszej szkole. Dziś jest dla Was wyjątkowy dzień. Zaczynacie swoją przygodę z nauką, a przed Wami otwierają się drzwi do świata wiedzy, przyjaźni i nowych przygód. Czas wracać do szkolnych ławek, czas podążać tajemniczymi ścieżkami wiedzy. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, oficjalnie ogłaszam, że rok szkolny dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty został otwarty.
W bibliotece książki szepczą, trzeba się obudzić. Zaraz tu przybiegną dzieci, nie mogą się nudzić. Piłki skaczą w wielkiej sali, rozgrywki już blisko. Tylko patrzeć, jak wyskoczą do nas na boisko. Wrzesień, wrzesień, w naszej szkole klasy pełne słońca, pełne dzieci, bo wakacje już dobiegły końca. Wrzesień, wrzesień.